Już wam odpowiadam, dlaczego nigdy bym nie kupił butów Nike. Po pierwsze, Jordan, te buty pochodzą od koszykarza z USA, z tego skundlonego państwa, który jest murzynem, a ja nie lubię murzynów. Już nie mówiąc dlaczego, pomijając ich inteligencję, nie, po prostu nie lubię i tyle. Po drugie, gdzie leży rzeka Jordan? No gdzie? Też w tym państwie, którego za bardzo nie lubię i nikt na świecie go nie lubi. Oprócz tych, którzy go lubią i są tym, z tego wybranego narodu, a poza tym to nikt nie lubi, a tym bardziej nie sąsiedzi. Zobaczcie. Po drugie, po trzecie, te buty są produkowane w Azji. Produkcja ich kosztuje może ze 10 zł, bo to jest tam gumę kleju nawalone. No i tutaj one są sprzedawane chyba za 800 zł, coś takiego, bardzo dużo pieniędzy. <clears throat> Za tyle pieniędzy do takich butów tutaj, zobaczcie, jaka to jest jakość, jakie to jest pięknie zrobione. <clears throat> To można kupić kilka lub kilkanaście takich pięknych butów, takich trzewików. Zobaczcie, jest taka cena tutaj. No to jak przeliczymy to, zobaczcie na te buty syjonistyczne, to kilka można kupić. I teraz zobaczcie, dowód ostateczny na to, z czym, dlaczego taki narzut jest mocny cenowy i z jaką kulturą te buty są związane. No zobaczcie, nazwa Sion, czyli syjonista. Wy wiecie, kto to jest syjonista. Tak, to jest naród, to jest kierunek nacjonalistyczny z Izraela, który polega na tym, że syjoniści uważają, że wszyscy inni nie są ludźmi, tylko Żydzi są ludźmi, a wszystko inne to są barany, to jest chlew. To jest bydło, które można wybić i należy wybić. I syjoniści, poczytajcie sobie, ja nie mówię żadnych kłamstw. Syjoniści dlatego właśnie wypieprzają tych Arabów, bo nie uważają ich za ludzi i powiększają swoje państwo Izrael.
kosztem Palestyny i nie mają przy tym żadnych skrupułów. I te buty nazywają się Nike Jordan Sion. Te słowo Nike to brzmi tak zachodnio, Nike, Nike to była w ogóle bogini grecka, tak, ale to ludzie o tym nie wiedzą, oni myślą, że to jest jakaś zachodnia firma. No i tutaj zobaczcie, Jordan, Jordania, Jordania, czyli arabskie państwo, które ma z 94 roku poprzedniego stulecia umowę przyjaźni, nie agresji, tylko przyjaźni z Izraelem. No i tutaj syjonista. To tutaj zobaczcie, no jest ewidentnie podane jak na tacy, kto jest producentem, jaka siła tam, jaka kultura za tą produkcją stoi tych butów. No zobaczcie, no kto nazywa swoje buty, jeżeli powiedzmy byście produkowali krzesła, prawda, czy tam piece gazowe, elektryczne, czy to nazwiecie swój piec elektryczny syjonista? No raczej nie, no nikt nie wpadnie na taki pomysł, ale tutaj widzicie, oni nazywają. Dlatego powracamy do naszych bucików, że polecam wam kupić wszystkie inne buty, tylko nie syjonistyczne. Po drugie, po pierwsze, że one są bardzo słabej jakości, te syjonistyczne, są produkowane dla bydła, żeby bydło kupiło je i zapłaciło dużo pieniędzy. I żeby syjoniści mieli jak największe zyski. A takie buty normalne, porządne, zobaczcie, kosztują lekko ponad 100 zł. Ale patrzcie, z czego one są zrobione. Z prawdziwej skóry. Dlaczego zapłaciłem, widzicie, mniej, mniej? No bo tutaj taka mała wada jest kolorystyczna. Ale nie gra tu dla mnie żadnej roli. Zobaczcie, szyte są, szyte buty. Pięknie. Tak, czy tutaj widzicie klej? Tu nie ma żadnego kleju. W przeciwieństwie do tych syjonistycznych butów, na których jest pełno kleju. Tutaj jak te buty jordańskie, te izraelskie weźmiecie do ręki, to zawsze pełno kleju wychodzi. To jest takie nieapetyczne, takie nieestetyczne, że się po prostu nie chce ich kupować. Ale młodzież głupia widzi w tym jakiś kierunek mody, no i kupuje. Dlatego odradzam wam, nie kupujcie butów jordańsko-syjonistycznych. Żadnych i za żadną cenę, nawet jakby 50 zł kosztowały.